Kameruje się. Cześć, to Sławomir. Witajcie, kochani. No, Piotrze, powiem Ci, że zaznajomiłem się z Twoim projektem i bardzo się cieszę, że mogę wziąć w nim udział. Zastanowiłem się nad tym, że e, tyle dupo godzin przesiedziałem przy komputerze, pisząc z fanami, czatując na fejsie, na Insta. Tak mi to gładko szło, ale nie każdy ma taką szansę. Mam nadzieję, że Twój komunikator będzie doprowadzony do perfekcji, że będzie można odpowiadać nawet jednym gestem i tego bardzo Ci życzę. Wszystkie osoby, które bardzo czekają na Twój projekt, bardzo czekają na taką szansę komunikacji, będą mogły słać same piękne słowa. Może nawet, słuchaj, napiszemy z nich jakąś piękną piosenkę. Trzymam mocno kciuki, wspieram Cię, zachęcam Was do wsparcia komunikatora.